Dzień dobry, nazywam się Magdalena Marchlewska i mieszkam aktualnie w Hertogenbosch w Holandii. Nagrywam się dzisiaj dla Was, ponieważ chciałabym opowiedzieć Wam fragment mojej historii z poznaniem świętej Rity. Zwykle, kiedy rozpoczyna się Wielki Post, razem z moim mężem staramy się znaleźć patrona, który będzie nam towarzyszył przez cały ten okres aż do Wielkanocy. W tym roku jakoś nie mogłam znaleźć tego patrona i czekałam, aż Bóg da mi jakiś znak, kto mógłby nim zostać. W tamtym czasie, tuż na początku Wielkiego Postu, wybraliśmy się do Polski i jadąc do domu naszych rodziców, wstąpiliśmy do Wadowic, aby zobaczyć kościół, przy którym mieszkał Karol Wojtyła. Kiedy weszliśmy do kościoła, usiadłam do jednej z ławek, aby pomodlić się przed krzyżem, przy którym była także moja patronka, święta Maria Magdalena. I okazało się, że usiadłam tuż przy miejscu, w którym była taka szybka, za którą znajdowały się relikwie świętej Rity. I była to dla mnie jednoznaczna odpowiedź od Pana Boga, że właśnie świętą Ritę mam objąć sobie jako patronkę na Wielki Post. Tak też się stało. Pamiętam, że wzięłam z tamtego miejsca obrazek świętej Rity i ponieważ w domu miałam już taki piękny modlitewnik do świętej Rity, korzystałam z niego, modląc się przez Wielki Post. W tamtym czasie miałam duże problemy z plecami i pewnego razu wybrałam się do jednego ze specjalistów na, na wizytę, na którą byłam umówiona. Gdy dojechałam na miejsce, a droga to była około czterdzieści kilometrów, więc za każdym razem, gdy tam jechałam, moje plecy cierpiały jeszcze mocniej, siedząc te czterdzieści minut w samochodzie. Więc gdy któregoś razu dojechałam do tego specjalisty, on bardzo się zdziwił, gdy zobaczył mnie w poczekalni. Okazało się, że pomyliłam się i wizytę mam dopiero następnego dnia i przejechałam czterdzieści kilometrów na marne. Wsiadłam wtedy do samochodu i pomyślałam sobie: Panie Boże, po co ja miałam tutaj przyjechać? Przecież to niemożliwe, że wyszłam z domu i tak bez sensu poświęciłam czterdzieści minut na drogę, a nie mam tutaj nic do zrobienia. I mój mąż poradził mi, żebym może wstąpiła sobie do jakiejś kapliczki albo do jakiegoś kościoła, w którym jeszcze nie mieliśmy okazji być. I rzeczywiście tak zrobiłam. Na mapie wyszukałam sobie na nawigacji jakiś kościół i pierwsze, pierwszą rzeczą, która wyskoczyła mi na tej nawigacji, to była kapliczka świętej Rity. I wtedy skończył mi się internet. Ustawiłam więc nawigację do kapliczki świętej Rity, a po pierwsze Nie zdawałam sobie sprawy, że taka kapliczka istnieje, a po drugie, e, po prostu byłam naprawdę e, zaskoczona, że właśnie to kapliczka Świętej Rity pokazała mi się jako pierwsza. Przecież ją objęłam właśnie swoją patronką na Wielki Post. E, kiedy dojechałam na miejsce i weszłam do środka, odczułam coś naprawdę niesamowitego. Nie mogłam jeszcze wtedy wiedzieć, że w środku znajdują się relikwie Świętej Rity za szybą wraz z jej piękną figurą. Opanowało mnie ogromne wzruszenie i poczułam, że właśnie w tym miejscu chcę się pomodlić w jednej z najważniejszych dla mnie intencji o moje relacje z kobietami w moim życiu, z którymi e, uważałam, że mam wielki problem, że są dla mnie trudne, że nie mogę sobie z nimi poradzić. Właśnie o to modliłam się, będąc pierwszy raz w kapliczce Świętej Rity przed jej relikwiami. Cały czas towarzyszyło mi wielkie wzruszenie. Lały mi się łzy podczas tej wizyty i postanowiłam, że następnego dnia też tam przyjadę, aby przywieźć po prostu bukiet róż i ofiarować kolejne intencje. W tamtym czasie na moim profilu na mediach społecznościowych napisałam taki wpis właśnie o tym, że odnalazłam tą kapliczkę i że chętnie pomodlę się w intencjach, które osoby czytające go podeślą mi. Naprawdę byłam w szoku, gdy okazało się, że tych intencji i wiadomości, które otrzymałam, było około sześćset. Pomyślałam sobie wtedy, że święta Rita jest patronką, której naprawdę bardzo potrzebujemy, że bardzo wiele osób potrzebuje jej. Znana jest jako patronka do spraw beznadziejnych. Wiele razy tak czujemy się w naszym życiu. Z jakąś sytuacją nie potrafimy sobie zupełnie poradzić. Czasami nawet nie mamy już siły na modlitwę. Czasami nie przyjmujemy takiej możliwości, że uda się jakąś sytuację rozwiązać. Wydaje nam się przegrana. Czasami my się tak czujemy. Czujemy się beznadziejnie, nie mamy na nic siły, nie mamy energii ani entuzjazmu, żeby ruszyć z miejsca, żeby jakąś swoją sytuację zmienić. W tamtym momencie odczułam, że wszystko jest możliwe. I rzeczywiście pojechałam następnego dnia do tej kapliczki i pomodliłam się w intencjach, które zostały do mnie wysłane, a także w swoich kolejnych. W tamtym momencie jedną z najważniejszych, e, najważniejszych owoców Po mojej modlitwie było to, że odezwała się do mnie koleżanka, z którą z jakiegoś powodu zerwałyśmy relacje, ponieważ wkradły się tam jakieś niedomówienia. Po prostu bardzo nieprzyjemnie też dla nas obu zakończyła się ta relacja. Gdy napisałam o tym, że odnalazłam tą kapliczkę świętej Rity, tej samej nocy ona napisała do mnie, abyśmy, abym pomodliła się także w jej intencji. I rzeczywiście tak się stało. Kiedy następnego dnia modliłam się w jej intencji, moje serce uzdrowiło się. Ja przestałam mieć do niej już jakieś niemiłe uczucia w moim sercu. Przestałam patrzeć na nią tak jak wcześniej. Po prostu poczułam do niej w tamtym momencie ogromną miłość i czułość. I tak już do tej pory zostało. Mam do niej miłość, czułość i święta Rita ze swoim wstawiennictwem pomogła mi pokonać tą trudną sytuację w moim życiu. Nie znaczy to, że musimy być ze wszystkimi przyjaciółmi, prawda? Ale Pan Bóg mówi nam, abyśmy każdego kochali. I święta Rita pokazała mi to wtedy, że ja także mam kochać tą koleżankę, z którą nie mogłyśmy się po prostu zgodzić. Później bardzo wiele świadectw otrzymałam także działanie świętej Rity. Miałam także modlić się za dzieciątko, które znajdowało się w brzuchu mamy. Ciąża była bardzo trudna. Właśnie w tamtym dniu otrzymałam taką informację od tej koleżanki z prośbą o modlitwę, że przechodzi kolejną trudną ciążę i bardzo mnie prosi o to, abym w kapliczce przedstawiła jej intencje przed relikwiami świętej Rity. Niedawno, może niecałe dwa tygodnie temu, bo w święto Matki Bożej Różańcowej urodziło się jej zdrowe dzieciątko. Ja wierzę w to i ona także, że święta Rita bardzo mocno zadziałała w jej życiu. I ja bardzo się cieszę na te wieści, że w waszym kościele będą odbywały się spotkania świętej Rity, że macie sprowadzone relikwie, że dwudziestego drugiego dnia każdego miesiąca będziecie chcieli spotykać się, aby z różami ofiarować swoje modlitwy przez wstawiennictwo świętej Rity. To także jest dla mnie owoc tamtego momentu, gdy odnalazłam tą kapliczkę przypadkowo. W naszej parafii w Holandii także pierwszy raz odbyła się dwudziestego drugiego maja msza święta ze specjalnym nabożeństwem do świętej Rity. Przybyłyśmy na tą mszę świętą z różami, modliłyśmy się o jej wstawiennictwo. Następnego dnia również spotkałyśmy się z innymi kobietami w tej kapliczce.
Życzę Wam pięknych chwil z, ze świętą Ritą w Waszym życiu. Życzę Wam działania świętej Rity, aby Wasze modlitwy zanosiła do naszego Ojca w niebie, aby opiekowała się Wami, aby rzeczywiście dla wszystkich Was stała się prawdziwą patronką w sprawach beznadziejnych, trudnych, ale także w każdej. Niech towarzyszy Wam po prostu w Waszej codzienności. A teraz chciałabym przeczytać Wam fragment listu świętego Jana Pawła drugiego, który napisał właśnie o świętej Ricie. On znajduje się w tym pięknym modlitewniku świętej Rity, który także chyba niedawno trafił do Waszego kościoła. Historia świętej Rity jest niesamowita. Warto ją sobie przybliżyć i warto ją zgłębić, ponieważ myślę, że jest ona patronką dla każdego z nas, niezależnie od stanu, w jakim się znajdujemy. Posłuchajcie teraz kilku słów na temat świętej Rity. Święta Rita, czyli Margherita, której narodziny około tysiąc trzysta osiemdziesiątego roku zostały pobożnie wymodlone, była jedynym dzieckiem ubogiego małżeństwa z wioski Roccaporena w umbryjskiej Kaski. Została zmuszona do małżeństwa z porywczym Ferdynandem Mancinim, któremu urodziła dwóch synów. W tradycji miejscowej zapisała się jako kobieta, żona i matka o nienagannym charakterze i niezwykłych przymiotach duchowych. Jej mąż został zamordowany w wyniku porachunków z przeciwnikami politycznymi. Wcześniej jednak święta Rita wyprosiła ciężko rannemu mężowi pojednanie z Bogiem. Jako wdowa sama wychowała dwóch synów, a gdy ci zamierzali pomścić śmierć ojca, prosiła Boga, aby raczej zabrał ich ze świata, niż mieliby się stać zabójcami. Bóg wysłuchał tej prośby. Obaj zmarli podczas epidemii dżumy. Choć Rita z trudem znosiła swój los, przebaczyła oprawcom. Chciała wstąpić jako pustelnica do zakonu Augustianek w Kaski, ale nie została przyjęta. Tradycja mówi, że w